Wspaniała drużyna odważnych turbozaurów wszystkich uratują i z pomocą przybędą na czas. Gdy przyjaciół masz, wszystko jest możliwe.
Hurra!
Jeśli wpadłeś w tarapaty, to rzuć krzykliwe turbozaury naprzód i szybkim krokiem turbozaury naprzód.
Turbozaury, naprzód! Tada!
Ku nowej przygodzie turbozaury naprzód. I już z pomocą są, gdy przyjaciele tego chcą, to zawołają turbozaury naprzód.
Świetna robota, co nie?
Na start! Uwaga!
Cześć, Trak! Trak, ale z ciebie artysta! Takie piękne wzorki narysowałeś wrotkami.
To niespecjalnie. To się samo narysowało.
Bruno, daj mi polatać.
Mhm.
A po co nagrywamy las na wideo?
Jak to po co? Już od 2 godzin nie wrzuciliśmy nic do internetu.
I tak nas nikt nie ogląda.
To chwilowe. Teraz nas nie oglądają, a potem zaczną nas oglądać.
Daj mi polatać.
O! Patrz!
To są jakieś wzory.
Wzory! To kręgi na polach. UFO je zostawia. Mamy to. Jesteśmy gwiazdami.
Niezidentyfikowane obiekty latające? A jeśli tu gdzieś w krzakach siedzą kosmici? Bruno, lepiej chodźmy do domu. Zbliża się obiad i w ogóle...
Cześć, chłopaki! Cześć! Nie mamy w ogóle czasu. Zaraz obiad. Ale niech wam będzie. Patrzcie. Takie kręgi zostawia UFO. Jesteśmy pierwszymi, którzy odkryli u nas ślady kosmitów. Teraz będziemy sławni na całym świecie.
Wątpię, żeby to były ślady obcych.
Ale ja nie mam żadnych wątpliwości. Po prostu zazdrościcie.
Tak, naszego sukcesu!
Ale skoro chcecie dowodów, to jutro je dostaniecie. Aha, i teraz pójdą do lasu szukać kosmitów. I mogą tam znaleźć turbozaury. Musimy coś zrobić.
Mam pomysł. Jeśli Bruno i Felix chcą zobaczyć kosmitów, to ich zobaczą. Zrobimy dla nich przedstawienie.
Bruno z Felixem znaleźli jakieś kręgi na polanie. Myślą, że to ślady zostawili kosmici i zamierzają ich szukać, ale mogą znaleźć was.
Te kręgi narysował wczoraj swoimi wrotkami kosmita. Trak!
Pięknie mi wyszło, co? Starałem się.
Postanowiliśmy pokazać Brunowi i Feliksowi przedstawienie z kosmitami. Wtedy już nie będą chcieli ich szukać, a wy będziecie bezpieczni.
Hurra! Uwielbiam teatr!
Zawsze chciałam być aktorką. Zadanie jest trudne, ale nie ma rzeczy niemożliwych.
Musimy wydrukować na drukarce 3D części latającego spodka i kosmiczne hełmy dla turbozaurów.
A ja hełmu nie dostałem.
Nie przejmuj się. Masz do odegrania główną rolę. Teraz naszym zadaniem jest odwiezienie części latającego spodka na polanę z kręgami i tam musimy go złożyć. Turbozaury naprzód! A jak kosmici zrozumieją, co im powiemy?
Przestaniesz mówić z pełnymi ustami i wszyscy zrozumieją.
O! Patrz! Tysiące wyświetleń, miliony polubień, a może na odwrót. Piotruś i Kasia pękną z zazdrości.
Aha. Bruno!
Czekaj, co tam jest?
To...
Kosmici!
Bruno, może my...
Uciekamy! Ogromne! Straszne!
I przerażający robot! Ledwo udało nam się uciec! To nie do wiary. Musimy to sprawdzić. W środku jest zupełnie pusto. To pewnie jakaś zabawka dla dzieci.
A cała reszta przywidziała wam się ze strachu.
Żadnego strachu. To wyobraźnia nas trochę poniosła.
Właśnie. Gry logiczne. Zrobimy o tym wideo. Felix, za mną.
A silnik można do tego włożyć?
A po co, Zer?
Polecę tym na podbój innych planet. Taki dobry hełm nie może się zmarnować.
<laughs> Tylko spójrzcie, co znalazłam na strychu. Potężny jastrząb kontra siły zła. Babciu, ty też lubisz czytać komiksy? Wasz tata czytał, kiedy był mały. Potężny jastrząb był ulubionym bohaterem wszystkich chłopców. Babciu, a pozwolisz, żebyśmy zabrali ten komiks na spacer? Oczywiście, że tak.
Ten jastrząb wygląda zupełnie jak ja.
Nie wygląda. Jesteś innego koloru.
Kolor się nie liczy. Najważniejsze, że też potrafi latać i dokonuje bohaterskich czynów.
A jakich bohaterskich czynów ty dokonałeś?
Ja dokonuję ich cały czas, te czyny. Nie da się ich wszystkich zapamiętać.
A ja latać nie umiem. Nie jestem superbohaterem.
Ale jesteś tak silny jak jastrząb.
Więc ja i Zer jesteśmy superbohaterami.
Niech będzie. Ale żeby być prawdziwymi superbohaterami, musimy znaleźć kogoś, kto potrzebuje pomocy i mu pomóc. Za mną!
<laughs> A kto potem pomoże tym, komu pomogą Zer i Trak?
Kluczem w pracy superbohatera jest bycie we właściwym miejscu o właściwym czasie.
Skąd tyle wiesz o superbohaterach, Zer? Piotruś dopiero dzisiaj przyniósł komiksy.
Ha! Tacy jak ja i potężny jastrząb nie stają się bohaterami. My się nimi rodzimy. Słyszałeś? Na pewno coś się tam stało. Superzaury naprzód!
Materiały rozładowane, a teraz wyruszam po ekipę remontową i narzędzia.
Nikogo tu nie ma. Komu pomagać?
Jak to komu? Już wszystko wiem. Robotnicy chcieli zbudować tu fontannę, ale zapomnieli narzędzi. Musimy im pomóc.
Fontanna jest taka piękna. Zawołamy Bula i resztę.
Nie, to my jesteśmy superbohaterami. Sami musimy wszystkim pomagać. Ty budujesz fontannę, a ja cię nadzoruję. Do roboty. To tutaj. A to tutaj. Niżej. Wyżej. Haha. Świetna robota, wspólniku. Musimy pokazać reszcie.
Pierwszy wyczyn superbohaterów. Prawdziwa superfontanna. Kiedyś ciekła tu zwykła woda źródlana, a teraz mamy arcydzieło. Ojoj, <laughs> mamy tu drobne problemy techniczne. Trak, nie stój tak.
To nie żadne źródło. To jest rura wodociągowa, która całkowicie pękła.
I teraz miasto może zostać bez wody? Musimy pilnie to naprawić.
Zadanie jest trudne, ale nie ma rzeczy niemożliwych. Turbozaury naprzód!
Wszystko przepadło. Wkrótce nasz las zostanie zastąpiony przez ocean. Wieloryby, rekiny i tylko prawdziwy superbohater może nam pomóc.
A super przyjaciele się nadają?
O rety! Jak dobrze was widzieć! Nasza fontanna trochę się zepsuła.
I teraz tu będzie ocean.
Doszło do pęknięcia rury wodociągowej. Wszystko naprawimy, ale najpierw musimy odciąć wodę. Gdzieś tu blisko musi znajdować się zawór. Świetnie, a teraz musimy wykopać pękniętą rurę i zastąpić ją nową. Ból, Tor, wy kopcie. Anki, podasz nowe rury Trakowi, a on je zamontuje. Turbozaury naprzód! Włączamy wodę!
I to są właśnie superbohaterzy. Pyk i gotowe.
Nie chcę już być superbohaterem. Jesteśmy turbozaurami, drużyną.
Zer, zobacz, co znalazłam na strychu. To komiksy mojej mamy o jednorożcach. Mają skrzydła, mieszkają na tęczy i robią dobre uczynki.
Zupełnie jak my. Pilnie potrzebuję rogu i tęczy.